Widzowie, mam dla was bardzo ciekawą wiadomość. Jak wiecie, dzisiaj jest update. Ale ja już przed samym update'em mam dla was, co w nim będzie. Ponieważ my mamy teraz odcinek równo o dziesiątej zero zero, jeszcze update'u nie ma, ale ja już wam powiem, co w nim będzie, bo ja już wiem. Jak? Zaraz wam wszystko wytłumaczę, ale także będzie drugi odcineczek jeszcze dzisiaj, który będziecie oglądać, a on będzie już z samego update'a. Ale co? No to zaczynamy. Skąd w ogóle wiem, że będzie nowy update i w co w nim będzie? A to jest naprawdę mega ciekawe, bo jak dobrze wiecie, jest coś jak Wolfpack, tak? Wolfpack ma swoją grę. Y, no i on ogólnie sobie pracuje, robi, działa w studio, co nie? Ale zanim wrzuci grę do Roblox Studio, znaczy wrzuci grę do brookhaven R P, testuję ją na tym place'ie. Testuję ją na tym place'ie. No i ja się na tego place'a dostałem. Tak jest, dostałem się na tego place'a. Prawdopodobnie to, co teraz zrobiłem, możliwe, że dostanę bana. Nie no, nie no, dobra, nie dostanę bana, no widzowie, no. Czemu miałbym dostać bana? No właśnie. Ale już wam mówię właśnie, co takiego nowego jest y, i co będzie. Dobra, y, czy jesteś V I P-em? Bo zrobimy teraz tak, widzowie. Wstęp do tego sklepu mają tylko V I P-y. Koniec, nie ma. W-, do tego sklepu wejdzie tylko V I P. I zobaczcie, czy jest taki Game Pass jak V I P? Vehicle Upgrade. Penthouse. Premium. No, powiem wam, że n-, n-, nie widzę tutaj, żeby było coś takiego jak, y, V I P, co nie? Mamy tutaj premium jedynie, co nie? Mamy tu premium. No a ty nie jesteś V I P-em, więc do tego sklepu nie wejdziesz. <laughs> Ale, no i właśnie, jak widzicie, szykujcie Robuxy, szykujcie Robuxy, bo wchodzi nowy Game Pass. Tak jest, wchodzi nowy Game Pass i będzie to Game Pass V I P. V I P będzie więcej dawał nam na publicznych serwerach niż na prywatnych. Na prywatnych zupełnie nie będzie przydatny, na publicznych będzie naprawdę, moim zdaniem, przydatnym Game Passem. Dlaczego? Już wam w ogóle mówię co i jak i gdzie, ponieważ no myślę, że te, wy widzowie na, jak będziecie na pu-, publicz-, prywatnych serwerach, no to będziecie, y, na pr-, publicznych, na publicznych serwerach to będziecie mieli kilka fajnych bonusów. Dobra, to teraz tak, robimy, poraż, proszę bardzo, macie tutaj nowy Game Pass, który możecie, a to wyłączę. Wyłącz do tej witryny, o. <laughs> Y, mamy nowy Game Pass, jest to V I P i jest na stałe. Na serwerach prywatnych, no tak naprawdę jest zupełnie nieprzydatne. Publicznych nie macie czasu odnowienia na domki. Jak dobrze wiecie, na publicznych serwerach musicie czekać dziesięć minut na to, jak będziecie mogli znowu wziąć nowy domek po zmianie. Z tym Game Passem nie musicie na to czekać. Dostęp do wszystkich pojazdów wakacyjnych i przyszłych.
O co tu chodzi? Dostęp do wszystkich pojazdów wakacyjnych i przyszłych. Nie rozumiem, o co tu chodzi, ale jest jakiś dostęp do nowych pojazdów. Nie rozumiem, ale coś będzie. Nieco krótszy czas oczekiwania na pojawienie się pojazdów. Czyli tam jest chyba tak, że można pojawiać pojazd co dwadzieścia sekund nowy, to tu będziecie mogli pojawiać na przykład co pięć sekund, tak? Stwórz jednocześnie dwa samochody lub dwie łodzie. Jak wcześniej na publicznym serwerze mogliście robić jedną samochód i jedną łódź, teraz będziecie mogli robić je dwie. Na publicznym, na prywatnym serwerze nadal to jest trzy, więc prywatny serwer jest nadal lepszy, więc ten Game Pass nie powinien być taki drogi, ponieważ prywatny serwer kosztuje sto robuxów, a daje więcej możliwości niż to. I to, to podobne możliwości. No dobra, no mamy tak. Dostęp do rekwizytów V I P. No i teraz to jest ciekawe, będą rekwizyty V I P. Trzy efekty tęczy dla nazwy odgrywania ról. Czyli będziemy mogli mieć jakieś tęczowe nazwy. Lea, weź sobie, zrób jakąś nazwę i zaraz zobaczymy tą nazwę. Symbol pracy V I P, czyli będą prace V I P. Dostęp do ponad sześćdziesięciu efektów awatara w edytorze awatarów, czyli jakieś tam, no to jest mało ważne. Z czasem do V I P zostaną... A, i czasem do tego V I P-a będą dodawane kolejne funkcje. I też jak to będzie wyglądało, już wam pokazuję. Proszę bardzo, jestem sobie na tym serwerku i jest V I P-ik. Widzicie, mamy V I P-ka. Tutaj jest dodatkowy, możemy zauważyć, okienko po prawej stronie z miejscem na V I P-a. Czyli normalnie na brookhaven R P mamy tu wolna, a tu będzie tu po prawej V I P. O! To jest bez V I P-a, a będziecie mogli zrobić sobie to tęczowe, czyli moim zdaniem naprawdę fajne. No ale co jeszcze? I zobaczcie, na przykład będą propy V I P, tak? Czyli na przykład tylko za pomocą V I P-a będziecie mogli to postawić. No to nie wiem, zgaduję, że ile może być warty? czterysta Robux? pięćset Robux? Stawiam czterysta pięćdziesiąt Robux. Stawiam czterysta pięćdziesiąt Robux. Napiszcie w komentarzu, ile wy stawiacie do tego Game Passa. Lea, ile ty stawiasz? osiemset? Ojejku, myślę, że za drogo. Ale no jeżeli będą w przyszłości dodawane kolejne rzeczy, no dobra, osiemset, nadal dużo. Yy, tak, no właśnie, to chodzi o to, co to za auta? A aut na razie nie będzie żadnych, z tego co widziałem w patchu. Ale co jeszcze będzie? No to może wam pokażę całość patcha, która będzie w nowej aktualizacji. No dobra, no to mamy tutaj. Będzie sto trzydzieści nowych akcesorii, czyli sto trzydzieści nowych propów. Nowa przepustka V I P, no którą i niewielkie poprawki błędów, czyli jak możecie zobaczyć, Yy, damy sobie dzień. Będziemy mieli nową przepustkę V I P i do tego aż sto trzydzieści nowych akcesorii. Co jest? Zobaczcie, teraz już macie ich dużo, a będzie sto trzydzieści nowych, nie wiem. Teraz zgaduję, że jest ze sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt, a będzie sto trzydzieści, czyli no zgaduję, że jest ich ze setka ponad. Lea, liczyłaś czy nie liczyłaś? Yy, no, no dobra, no zgaduję, że jest dwieście ich jest teraz, czyli sto trzydzieści to będzie prawie dwa razy tyle tego, co tu macie. No to jest ogromna li-, to jest ogromna ilość tych propów i jeżeli będzie sto trzydzieści nowych, no to mi się naprawdę podoba. To mi się naprawdę podoba, że teraz będzie tego pełno. Ale czy będą jakieś nowe sekrety? Tego nie wiem. Wiem tylko, co będzie w nowym update'cie, yy, kiedy on będzie, co i jak. No i znaczy kiedy, no kiedy on będzie, to jutro. No to to raczej na pewno, znaczy, co ja mówię. Nagrywam ten odcinek dzień wcześniej, dlatego ten update, jak to oglądacie, będzie dzisiaj, ale macie już informację, co w nim będzie wcześniej, więc no wiecie już, że kupujcie Robuxy i wychodzi update, a wy już za pomocą Robuxów, yy, właśnie sobie kupicie od razu V I P a i będziecie pierwszymi osobami z V I P-em na brookhaven R P. Tak jest. Yy, więc no mam nadzieję, że będziecie mieli. I czy będą sekrety? No właśnie. Powiem wam, że byłem na tym serwerze testowym chwilę. Rozglądałem się po mapie. Nic tak normalnie na pierwszy rzut oka nie zauważyłem. Nie mogłem tam długo posiedzieć. Miałem tylko chwilę dla siebie. Dlatego też nic na pierwszy rzut oka, jak się rozglądnąłem, nie zobaczyłem, nie znalazłem. No, będziemy musieli szukać jednak w tym nowym update'cie. Zgaduję, że jakieś sekrety może wprowadzi. No, zobaczymy. No, na pewno będzie tyle ciekawe. W ogóle będą jeszcze jakieś chyba prace V I P, tak? No to mamy pracę. No to jakieś prace V I P, dokładnie. Tu mamy w ogóle szeryfa. Na przykład taki szeryf będzie pracą V I P na przykład, tak? Bo ładnie wygląda. Albo agency będzie pracą V I P. Albo Fisherman będzie pracą V I P. No nie wiem, no na pewno coś tutaj będzie wykombinowane. Ja się zastanawiam co, więc wyczekujcie widzowie jeszcze jednego odcineczka, który będzie wtedy, kiedy wyjdzie update, więc zaraz tylko jak wychodzi update, ja jego nagrywam. No i prawdopodobnie usłyszycie to samo, co wam teraz powiedziałem. Czyli no po prostu wtedy sprawdzimy sobie to na żywo, bo teraz niestety nie mogę. No, no i też nie sprawdziłem niestety ceny, ile ten Game Pass kosztował. Przepraszam. Ale zobaczymy sobie to, jak już wyjdzie. Y, Lea, możesz się pożegnać i pomachaj. O, pomachaj. Pomachaj. O, główką. O, machu, machu. O, no. Bajo. No i wy, widzowie, łapka w górę. No i możecie się cieszyć, że w sumie dostaliście jako jedyni na moim kanale leaka, którego nikt nigdzie nie ma i nie będzie miał. Ho, ho, ho.